Witaj w sercu cienia. Z tej strony UMBRACORE, gdzie zagramy w Cuphead. I w tym odcinku dostajemy się na drugą wyspę. Tak, tak. No i druga wyspa. O tak, tutaj jest to. To jest informacja o tym, że staniemy się kiedyś silniejsi od Kostka i Diabła. I ja bym zaczął od tego bossa tutaj. Zaraz zawalczę sobie z Baronem Bon Bon. Uuu. Od razu Mawski Czernikow. No to nawet najlepsze miejsce, żeby go dostać w sumie. Okej. Minus jeden. No i. Okej. Teraz tylko jeden boss jeszcze. Okej. Greedy Gamble. Szkoda, że to jest ogólnie najprostsze, ale na tej fazie jest całkiem trudny. Czemu ona jest taka biała? Taka blada trochę. Okej. Szybko poszło. Minuta dwadzieścia trzy. Znowu kart nie użyłem. Tym razem jednego peri za mało zrobiłem też. Ale to nic. Teraz pogadamy z tym ziomkiem. Tak, dodał nam bombę do samolotów. No i ja was żegnam. A ciemność nigdy nie zapomina.